Cześć, Bartek Krzemiński, Ketron Event w studio muzykujkropkacom. Słuchajcie, tego typu instrumenty, keyboardy z automatycznym akompaniamentem wiadomo, że są najczęściej używane przez ludzi, którzy grają po imprezach, a w Polsce imprezy najczęściej lubią szybką, skoczną muzykę w różnych gatunkach. I mamy tutaj więcej takich akompaniamentów właśnie skocznych. Nawet troszkę folkowych, troszkę dance'owych, ale z tych folkowych jest fajny bluegrass. Posłuchajcie prawdziwych skrzypiec, które tam fajnie grają. <laughs> Troszkę kantrowo, ale ja nie jedną polską piosenkę bym pod tym akompaniamentem słyszał. Ale oprócz tego mamy też oczywiście kategorię party, gdzie pojawiły się takie style, wiecie, szlagier, no nie? Szlagier taki pompujący, na przykład male intro. Może zabrzmieć troszkę nowocześnie, no nie? No, <laughs> przynajmniej instrument bije mi brawa. Albo taki szlagier. Fajnie pompuje. Do disco polo jakiegoś jak najbardziej. Oczywiście to była kategoria party, ale mamy też kategorię dance. I w dance'ach dużo takich nowych tanecznych styli, jak na przykład ten.
Ale na pewno docenicie również style typowo akustyczne. Co mam na myśli? Oczywiście biesiadkę, polkę, tak? <laughs> Mamy nowe polki, oczywiście z kategorii real, czyli z tymi żywymi instrumentami. Jest to na przykład taka poleczka z klarnetem na intro. <laughs> Albo druga polka. Czasami możemy mieć tak, że jest fajny akustyczny styl, no nie? Ale może powiedzieć, a mało pompuje, nie? Chcę, żeby mocniej pompował. A bez problemu wchodzę sobie w modeling i dam tak zwany drum boost, czyli podbiję perkusję. I już to brzmi lepiej. <laughs> Grają z nami tutaj chyba Czesi, bo oni tak czują polkę. <laughs> Okej. No i jeszcze wiadomo, jeżeli mówimy o imprezach, to taneczne rytmy troszkę starsze, oldschoolowe, ale co mam tu na myśli? Oczywiście jakiegoś fajnego rock'n'rolla, no nie? Na przykład takie co? Tak, mała dygresja. Zwróćcie uwagę na gitarę solową, która tam z nami podgrywa i będzie podążała za moimi akordami. To jest oczywiście ścieżka Real Chord.
Taneczne style również tutaj znajdziemy. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, do miłego zobaczenia.